Kobiecość kształtuje się wewnątrz, a właśnie nie na zewnątrz, że kobiecość to nie jest tylko to, co widzisz.
Okej. Mhm.
I, i to mi się bardzo spodobało, bo myślę, że właśnie to może dotyczyć i kobiet, i mężczyzn, nie? Czyli tutaj chodzi o to, jak, co dajesz z siebie, jaką wartość przedstawiasz jako osoba, nie tylko na obrazku.
Mhm. I jak się ze sobą czujesz, tak?
Tak.
Fajnie, że powiedziałeś o tym, że to niekoniecznie musi mieć płeć, tylko że to jest to, w jakim, jaką, nazwijmy sobie to energię, czy aurę, czy jakkolwiek roztaczasz atmosfera, która powstaje wokół ciebie, bardzo mocno zależy od tego, jak ty się ze sobą czujesz i w jakim jesteś kontakcie ze sobą.
Mhm.
I myślę, że to można powiedzieć zarówno o kobietach, jak i o mężczyznach, że bi- bije taka pewność siebie, ale nie udawana na zasadzie, że chodzisz i mówisz, że jesteś pewny siebie, tylko że swoją postawą, swoją mową ciała, swoimi jakimś sposobem, taką spójnością pokazujesz, że, że jesteś pewny siebie, ale nie w sposób nachalny czy agresywny, tylko po prostu to wynika z tego, jak, jak się zachowujesz w danym tak.
No właśnie. Mhm.
momencie i nie musisz tego udowadniać całemu światu, że tak jest, tylko to po prostu bardzo nieuchwytne to jest, ale czuć od danej osoby.
Mhm. Mhm.